Skra pomimo tego, że nie przypomina tej Skry sprzed kilku sezonów, do czego przyzwyczaiła siatkarską Polskę, zawsze będzie takim nieobliczanym zespołem, bo ma takie indywidualności, że nie wiadomo, w którym momencie, na jakim poziomie oni są w stanie zagrać. Jeszcze ta zmiana trenera, przysłowiowa nowa miotła, możemy się tylko cieszyć, że nie wymiotła nas z własnej hali, tylko my to zrobiliśmy w dwumeczu ze Skrą, sześć punktów, bez straty seta, nie ma co dodawać. Generalnie to, co mogliśmy, łatwiejszą zagrywkę, to, to Koj miał przyjmować, cała reszta miała też wolną rękę, jak się tam napatoczył, czy to Jędrzej, czy Lanca, to nie było większego problemu, który z nich przyjmuje. Również tam od dłuższego czasu meczu zaczęliśmy Karola Kłosa odpuszczać w bloku, bo dzisiaj Grzesiek nie grał z nim po prostu. Kto dostanie M V P, to gdzieś tam jest zawsze <clears throat> najmniej ważne. Ja się cieszę, że to akurat środkowy mógłby dostać też czy Mateusz Czunkiewicz, bo oni z reguły mają najmniej szans na to, także wybór jak najbardziej okej, to dzisiaj to każdy mógłby z szóstki praktycznie dostać, także
Taki jest cel, żeby walczyć tą ósemkę. Wiemy, jak ten mecz był ważny i wiemy, jakie są też ważne kolejne mecze. Tak naprawdę każdy będzie e, tej samej wagi, bo potrzebne są punkty. E, mówię, w Biedronce nam nie, ich nie rozdadzą, a więc musimy je łapać na boisku. Dzisiaj nam to się super udało, bardzo, bardzo, bardzo mi się podobała dzisiejsza nasza gra i to w każdym elemencie. Wykorzystywaliśmy te trudne sytuacje i dlatego mamy trzy punkty i oddalamy się od Bełchatowa. Patrzymy, na pewno patrzymy na tabelę, co tam się dzieje, bo jest blisko, jest niesamowicie blisko i tak naprawdę jeśli my będziemy zdobywać punkty, a przeciwne drużyny nie potracą, to ta dziewiąta miejsce, miejsce pozostanie, ale wiadomo, jaka jest ta liga. Tutaj można z każdym przegrać, z każdym wygrać, co pokazuje wcześniej, pokazują wcześniejsze spotkania. I liczę, że i my będziemy tą drogą szli, że coś uda nam się więcej, szczególnie z górą tabeli.
Ciężko, ciężko trenowaliśmy w tym tygodniu. E, trener przyszedł z, ze swoimi nowymi pomysłami. E, także no na pewno to tak szybko też się wszystko nie zmieni. E, no szkoda, bo, bo jesteśmy blisko i, i brakuje tej, powiedzmy, kropki nad i, żeby dokończyć tego seta. E, i, i może jeden set wygrany i, i jakoś by to poszło. Tak samo mieliśmy z Lwowem, e, też końcówkę przegrywamy e, dwa razy w sumie, bo w pierwszym, drugim secie i później jest już ciężko liczenie tych punktów, powiedzmy, takie przysłowiowe. No ale nic, no musimy dalej pracować, no bo to, to wiadomo, to wszystko nie przychodzi z dnia na dzień, tak? Jeśli trener ma nowy pomysł, to, to też nie jest tak, że po jednym dniu już wszystko będzie funkcjonowało idealnie. Dobrze, że dla kibiców był to, był to dobry mecz do oglądania, ale tak, no bardzo dużo się dzieje, każdy mecz waży, więc wszystkie drużyny chcą wygrywać. Może faktycznie ta góra gdzieś będzie sobie trochę przysłowiowo odpuszczać, bo już mają, powiedzmy, ten luz mentalny, że już wiedzą mniej więcej, które miejsce e, zajmą, więc no, mamy wszystko też w swoich rękach. Zostało jeszcze nam chyba osiem siedem kolejek. E, no i cóż, będziemy walczyć, e, tak jak w każdym meczu, o, o, o pełną pulę.